Cześć, z tej strony Madzia, mentorka wirtualnych asystentek i dzisiaj opowiem Ci o tym, jak to się w ogóle stało, że zostałam wirtualną asystentką. A była to historia zupełnie niespodziewana ze względu na to, że gdy brałam udział w pierwszej rekrutacji, to jeszcze nie wiedziałam, że ktoś taki jak wirtualna asystentka w ogóle istnieje. Ale od początku, czym się zajmowałam? Ja zanim byłam wirtualną asystentką, byłam nauczycielem wczesnoszkolnym i przedszkolnym. Z wykształcenia zostałam nauczycielką, następnie podjęłam pracę w przedszkolu, ale od początku czułam, że to nie jest moja droga. Ja nie czułam się dobrze w tym zawodzie, ta praca mnie męczyła, frustrowała. Zresztą gdy też zobaczyłam, jak wygląda placówka edukacyjna od środka, to gdzieś tam zblokowało to moje działania, szczególnie te działania kreatywne i już wiedziałam, że ten zawód totalnie nie będzie dla mnie. Poza tym, gdy byłam na studiach i myślałam o tym, że będę zarabiała dwa tysiące złotych, no to czułam się po prostu jak królowa życia. Myślałam, że będzie stać mnie na wszystko i będę sobie spokojnie żyła. Natomiast gdy przyszła rzeczywistość i otrzymałam pierwszą pensję w wysokości tysiąc sześćset czterdzieści złotych, to nie wiedziałam, czy za nią opłacić mieszkanie, czy może trzymać na rachunki, czy wyżywienie i tak dalej, więc naprawdę była to dla mnie trudna sytuacja. Musiałam wziąć dodatkowy etat w kawiarni, żeby zarabiać godne pieniądze i móc z tego życia korzystać, a nie tylko żyć i egzystować. Więc wiedziałam, że nie mam tutaj też dużego pola manewru, jeśli chodzi o zarobki i że zawsze będę z tych zarobków po prostu niezadowolona. No i też stopnie awansu w pewnym momencie się kończą, no i wyżej już nie podskoczysz, nic więcej tak naprawdę nie jesteś w stanie w tym zawodzie osiągnąć. E, dlatego to była taka rzecz, która mocno też mnie stopowała. No i muszę przyznać, że gdzieś tam też wewnętrznie miałam w sobie jakieś takie poczucie, że chcę spróbować czegoś swojego, że chcę spróbować z jakimś swoim własnym biznesem, no i sprawdzić, czy to w ogóle będzie droga dla mnie. Akurat to wszystko się zbiegło z tym momentem, gdy wyprowadzałam się z moim ówczesnym narzeczonym z dużego miasta, ze Szczecina do małej, e, rodzinnej miejscowości. No i tam już wiedziałam, że nie będę chciała wracać na etat nauczycielki i że na pewno nauczycielką już dalej nie będę. No i szukałam dla siebie drogi. Tak naprawdę nie do końca wiedziałam, co ja będę chciała, e, robić, gdzie będę chciała pracować. Wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby otworzyć, e, lumpex online, czyli żeby chodzić do, e, sklepów second handów, tam znajdować jakieś fajne ciuchy, a że miałam do tego dobrą rękę, bardzo dużo czasu w tych lumpeksach spędzałam. No i też robiłam fajne stylówki, które były dostrzegane, które były chwalone przez znajomych, przez randomowe osoby. No to pojawiła mi się w głowie, w głowie taka myśl, że może bym otworzyła właśnie taki, e, taki fajny, taki, mm, powiedzmy sobie luksusowy lumpex online i po prostu bym sprzedawała te ciuchy w zestawach, w jakichś setach i tak dalej. W tamtym czasie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, To nie było jeszcze, to był dwa tysiące osiemnasty nawet jeszcze, to nie było jeszcze popularne, nie było dużo takich osób, no i widziałam tutaj w tym jakiś potencjał dla siebie. I w tym momencie przypadkowo, gdy czytałam bloga blogerki, którą wtedy namiętnie naprawdę poczytywałam, zobaczyłam takie ogłoszenie, że szuka ona takiej osoby, która mogłaby być jej prawą ręką, która mogłaby ją wspierać w działaniach i gdzieś tam po prostu być przy niej, ale totalnie zdalnie. No i słuchajcie, wtedy oczy mi się po prostu otworzyły. Zobaczyłam, że są takie możliwości, że ja przecież mogę pracować zdalnie i mogę z tej mojej małej mieściny wspierać tą moją najlepszą twórczynię, którą po prostu od lat oglądam, z którą ćwiczę jogę, z którą mam bardzo podobne gdzieś tam podejście, tak mi się wydaje, przynajmniej w tamtym momencie, no i że to będzie w ogóle dla mnie super praca. Także długo się nie zastanawiając, złożyłam swoje podanie, złożyłam swoją ofertę właśnie w odpowiedzi na to ogłoszenie i przeszłam do kolejnego etapu rekrutacji, co dodało mi na maksa skrzydeł. Tutaj muszę dodać, że pojawiły się zadania rekrutacyjne. Jednym z zadań rekrutacyjnych było zrobienie zdjęcia z biżuterią, bo ta twórczyni zaczynała też sprzedawać swoją biżuterię z kamieni naturalnych, więc no, ta umiejętność była gdzieś tam ważna, żeby umieć zaprezentować tą biżuterię. Następnie kolejną taką rzeczą było, była do zrobienia grafika, więc ja, nie znając totalnie żadnych programów graficznych, nie znając Canvy, nie znając niczego, przygotowałam te, kilka takich grafik i propozycji i nauczy-, zaczęłam uczyć się wtedy Canvy. Wtedy w ogóle się dowiedziałam, że coś takiego jak Canva jest, że można z tego w bezpłatny sposób korzystać, no i tam przygotowałam grafiki. I w kolejnym etapie trzeba było przygotować jeszcze teksty. No i słuchajcie, udało mi się przejść jeszcze do kolejnego etapu rekrutacji, co już w ogóle, wiecie, tak podbudowało mnie wewnętrznie, pokazało, że jestem wartościowym człowiekiem na tym rynku pracy i że coś fajnego tutaj mogę robić poza tym moim etatem nauczycielki, który też mimo wszystko gdzieś tam pozwalał mi tą kreatywność przez lata zbudować, która gdzieś tam się tłumiła, bo była niewykorzystywana, więc tutaj fajnie mogłam to wykorzystać. Natomiast tutaj jest taki trochę krach tej sytuacji, ponieważ nie udało mi się przejść do kolejnego etapu rekrutacji. Na tym etapie zakończyła się moja przygoda, natomiast ja się w ogóle nie zdemotywowałam, wręcz przeciwnie, to mi naprawdę dodało skrzydeł. Pomyślałam sobie, że kurczę, skoro tutaj u tej mojej blogerki pojawiło się takie ogłoszenie, to na pewno więcej osób szuka kogoś takiego do wsparcia, kto będzie im pomagał, kto będzie taką prawą ręką. No i zaczęłam wpisywać praca zdalna, e, grafiki, praca zdalna, prawa ręka, praca zdalna, pomoc i tak dalej. Po prostu zaczęłam szukać takich ogłoszeń. No i wtedy trafiłam na takie zdanie jak zawód wirtualnej asystentki.
Tak się wkręciłam w ten temat, że po prostu dniami, nocami czytałam, kim jest ta wirtualna asystentka, czym się zajmuje, w jaki sposób może pomagać. Sprawdzałam ogłoszenia, zobaczyłam wtedy, że się pojawiają takie ogłoszenia, więc automatycznie zobac- zobaczyłam dla siebie tutaj przestrzeń taką do działania. No i zapoznałam się z tym całym obszarem, wiedziałam już mniej więcej, na czym to będzie polegało. W tym czasie przeprowadzaliśmy się do naszej małej mieściny, no i wiedziałam, że nie wrócę już na etat, ale potrzebowałam też gotówki, żeby móc się przez ten pierwszy czas utrzymać, żeby mieć na utrzymanie i żeby móc normalnie mimo wszystko dalej funkcjonować. Więc pojechałam na wakacyjne zbiory borówki do Niemiec. Wybrałyśmy się tam z koleżanką, która swoją drogą też jest teraz za moją namową wirtualną asystentką i po prostu tam pracowałyśmy bardzo dużo godzin, bo to była praca po jedenaście, po dwanaście godzin w polu, więc naprawdę momentami było tam ciężko. Natomiast ja byłam tak zmotywowana, że nawet po tych dwunastu godzinach w polu, w ukropie trzydziestu stopni, wracałam i nadal czytałam o tym zawodzie, nadal się uczyłam, doszkalałam. Wtedy poznałam takie pojęcia jak copywriting, poznałam takie pojęcia jak storytelling, pojawiało się dużo w ogóle takich słów, których ja nie rozumiałam, więc jeśli czytałam jakieś nowe rzeczy, no to automatycznie pojawiła, pojawiało się coraz więcej rzeczy, których ja się muszę dowiedzieć, które muszę poznać. Więc będąc na tym zbiorze borówki, to bodajże trwało około półtora miesiąca, dwa miesiące, cały czas zgłębiałam sobie tą wiedzę, cały czas doczytywałam, dowiadywałam się więcej i przygotowywałam sobie taki plan, jak ja bym chciała w tym zawodzie zacząć działać. No i wróciłam z tego zbioru, miałam już zapas gotówki, zarobiłam tam jakieś, nie wiem, około dziesięciu chyba tysięcy złotych, więc miałam taki zapas, żeby móc wystartować. Zrobiłam sobie takie dwa tygodnie przerwy, żeby mieć taki czas na to, żeby jeszcze odpocząć, no bo byłam zmęczona i, i fizycznie, i tak po prostu stęskniona za domem, więc te dwa tygodnie takie luzu sobie dałam i podjęłam decyzję, że po tych dwóch tygodniach ja siadam, przygotowuję plan działania, rozpoczynam edukację i zdobywam pierwszego klienta. No i rzeczywiście tak się wydarzyło. Po tych dwóch tygodniach usiadłam do komputera, zaczęłam tworzyć sobie plan i zaczęłam od tego, co ja w ogóle umiem i z czym ja mogę zacząć. Przejrzałam ogłoszenia na takie wirtualne asystentki, żeby zobaczyć, czego ci klienci szukają. No i okazało się, że dużo osób szukało takiej osoby, która będzie prowadziła social media, która będzie pisała teksty, robiła jakieś podstawowe grafiki na szablonie, albo przygotowywała jakieś research, jakieś administracyjne rzeczy. I stwierdziłam, że to jest taki temat, od którego mogę zacząć. Ja w ogóle zawsze byłam humanistką, zawsze dobrze się czułam w pisaniu tekstów, więc też wiedziałam, że tutaj na pewno sobie poradzę. Oczywiście wiadomo, że to też się nie wzięło z tego, że od razu umiałam pisać świetne, po prostu takie kwieciste teksty, tylko cały czas musiałam to ćwiczyć, dowiadywałam się coraz więcej, jak pisać takie teksty, czytałam dużo takich tekstów, na przykład na bloga, na social mediach, w jaki sposób ludzie to robią, w jaki lu- sposób ludzie piszą te rzeczy, jak tworzą grafiki.
No i gdy byłam już na tyle gotowa, żeby wyjść do pierwszego klienta, a wydarzyło się to bardzo szybko, bo zaczęłam szukać klienta we wrześniu i dosłownie po tygodniu pierwszego klienta już znalazłam i zaczęłam tą, tą współpracę. No i tak jak mówię, zaczynałam od pisania tekstów, od tworzenia grafik i od jakichś takich rzeczy zapleczowych typu przygotuj jakieś tam zestawienie w Excelu lub napisz jakieś pismo, więc takie totalnie proste rzeczy, z którymi założę się, że Ty też od dzisiaj już byś mogła tak naprawdę wystartować. I gdy znalazłam moją pierwszą klientkę, to naprawdę myślałam, że chwyciłam Pana Boga za nogi, bo okazało się, że ta osoba po pierwsze prowadzi swoje przedszkole Montessori, więc ja czułam się dobrze zorientowana, bo wiedziałam, jak wygląda ten świat od zaplecza, jak rozmawiać z rodzicza-, rodzicami, co jest dla rodziców ważne, co jest dla dzieci ważne, więc byłam przekonana, że świetnie tutaj się sprawdzę i że to będzie współpraca na długie lata, że naprawdę świetnie nam się będzie współpracowało. Otóż jak bardzo się myliłam, <laughs> ponieważ okazało się, że nie, nie była to dobra współpraca, że ta klientka po pierwsze dobrze mnie nie traktowała, że chciała mnie wyzyskiwać, jeśli chodzi o czas pracy, że chciała zaniżać moją stawkę, która i tak już była bardzo niska, więc ja przy tej współpracy, poza tym, że zdobyłam trochę doświadczenia, dużo się nauczyłam, przetestowałam to, o czym czytałam w praktyce, no to niestety też zostałam z takim poczuciem, że kurczę, że to no może coś tutaj jest jednak nie, nie tak, ale nie poddałam się, tylko zaczęłam szukać kolejnych klientów. Kolejną moją klientką była taka klientka, która zajmowała się wynaje-, wynajmem pokoi w Wielkiej Brytanii dla Polaków pracujących po prostu za granicą. Oni na tygodniówki wynajmowali pokoje i ja zajmowałam się zarządzaniem całym tym systemem wynajmów i to polegało na tym, że pilnowałam płatności, że wpisywałam nowe osoby, kontaktowałam się z nimi, jeśli brakowało tych płatności, więc byłam w takim ciągłym kontakcie. To była praca w Excelu i wtedy się dowiedziałam, że nie lubię Excela, więc to też była dla mnie taka bardzo pouczająca praca, bo po prostu siedzenie w tym Excelu, dubanie mnie dobijało. Ja się męczyłam przy tym okropnie, nie lubiłam tego robić, wkurzało mnie to, natomiast chciałam zdobyć doświadczenie jakiekolwiek, chciałam zdobyć mm, dobre opinie, więc mimo wszystko to robiłam. Po jakimś czasie zaproponowałam tej klientce, że może byśmy poprowadziły też social media, bo miała jeszcze taką dodatkową małą firmę. Więc zaczęłyśmy prowadzić te social media, no i tutaj już naprawdę czułam się jak ryba w wodzie. Więc, więc to była taka fajna współpraca, później się zakończyła i z kolejnymi klientami sobie działałam.
Kolejna moja klientka również była z Wielkiej Brytanii, była to Kasia. Jeśli Kasiu to oglądasz, to pozdrawiam serdecznie, bo to była jedna z moich najwspanialszych współprac na początku mojej drogi i myślę, że dzięki temu, że zdobyłam tą współpracę, dzięki temu, że z Kasią zaczęłam współpracować, to też bardzo się rozwinęłam, ponieważ Kasia zaczynała tworzyć swój pierwszy kurs online i ja też pierwszy raz działałam przy tworzeniu kursu online. Zrobiłam mój, moją pierwszą stronę sprzedażową, napisałam moją pierwszą ofertę, napisałam pierwsze maile sprzedażowe, w ogóle założyłam MailerLite'a, całą tą oprawę, więc ja się uczyłam na żywym organizmie i Kasia dawała mi tą możliwość, żebyśmy wspólnie troszkę na błędach też się uczyły i to naprawdę była wspaniała, wspaniała współpraca i wspominam ją no bardzo, bardzo cieplutko, więc takich współprac też Tobie tutaj oczywiście życzę. Także naprawdę to był ba- bardzo fajny czas. Ja się wtedy bardzo, bardzo dużo uczyłam i zobacz, że tych klientów przybywało. To nie było tak, że było jakoś bardzo trudno tego klienta zdobyć. Naprawdę tutaj działając na grupach dla wirtualnych asystentek, odzywając się do, do bezpośrednio do klientów, dało się bardzo szybko tę współpracę nawiązać i teraz też to tak wygląda, także można spokojnie sobie z tym poradzić. Jak się rozliczałam na początku? Rozliczałam się na dwa sposoby. Pierwszym takim rozliczeniem było działalność nierejestrowana, gdzie wtedy można było do tysiąc stu pięćdziesięciu złotych, pamiętam, zarabiać, więc kupę, kupę lat temu tak to wyglądało. Teraz jest to dużo, dużo więcej, z tego co się orientuję, około trzech tysięcy złotych, więc całkiem sporo można zarobić tutaj, nie rejestrując swojej firmy. I to polega na tym, że trzeba prowadzić tylko ewidencję sprzedaży i na koniec roku rozliczyć się z podatku, więc nie ma tutaj dużo formalności i normalnie co miesiąc klientowi wystawia się fakturę, więc rozliczałam się w ten sposób, a później rozliczałam się jeszcze przez Useme, czyli przez taki portal, który umożliwia wystawianie umowy o dzieło z klientem i tam już nie ma tego limitu, można spokojnie rozliczać się na wyższe sumy. Kiedy poczułam się już bezpiecznie i kiedy otworzył się nabór na dofinansowanie na działalność gospodarczą w moim mieście, to po prostu podjęłam decyzję, że spróbuję, że wezmę udział w tej rekrutacji, otrzymałam dofinansowanie i otworzyłam swoją działalność i tak już od ponad pięciu lat tą działalność właśnie prowadzę. Także zobacz, że prawie dwa lata działałam jeszcze bez działalności, stawiając tutaj pierwsze kroki, nie zakładając działalności, nie, nie płacąc tych opłat wszystkich ZUS-ów, tych większych takich podatków i tak dalej. Więc naprawdę na start uważam, że wirtualne asystentki mają bardzo dużo możliwości, żeby się rozliczać i żeby z tego tutaj sobie korzystać. Natomiast popełniłam na początku bardzo duży błąd.
Ponieważ dałam bardzo niską stawkę godzinową. Moja stawka godzinowa to było dwadzieścia pięć złotych za godzinę, więc naprawdę bardzo, bardzo mało. Teraz moim kursantkom polecam, żeby startowały od minimum pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych na godzinę, a te dwadzieścia pięć w tamtym czasie to naprawdę był strzał w kolano. Natomiast ja po etacie nauczyciela, gdzie zarabiałam tysiąc sześćset czterdzieści złotych na rękę, jak sobie policzyłam, że dam dwadzieścia pięć złotych na godzinę i przepracuję x godzin, to będę miała dużo, dużo więcej pieniędzy, więc dla mnie na ten moment to naprawdę było kupę kasy. Nie miałam właśnie też zusu, nie miałam innych opłat, więc spokojnie mogłam sobie na to pozwolić, żeby od tej stawki wystartować. Natomiast teraz już nie polecam takiego rozwiązania ze względu na to, że trudno tą stawkę później jest podnieść i zazwyczaj trzeba się rozstać z klientami i pozyskać nowych, zupełnie innych. Także startujemy z zupełnie wyższej stawki. Więc tak wyglądała moja przygoda z etatu nauczycielki, gdzie pracowałam na tak naprawdę dwa etaty, bo rano szłam na etat do przedszkola, później szłam na etat do kawiarni, gdzie dorabiałam, żeby fajnie sobie żyć, żeby spokojnie tutaj móc sobie funkcjonować. Przebranżowiłam się na wirtualną asystentkę, zrobiłam to tak naprawdę w kilka miesięcy od czasu, gdy podjęłam tą odważną decyzję poprzez ten czas edukacji, gdzie zdobywałam wiedzę i doświadczenie, aż po ten czas, kiedy pozyskałam pierwszych klientów i oni stale, stale, stale przybywali. Gdy zaczęłam działać we wrześniu z pierwszymi klientami, to podjęłam taką decyzję, że do końca roku chcę zarabiać pięć tysięcy złotych i to będzie taki mój wyznacznik tego, czy mi się udało, czy udało mi się spełnić ten cel, czy to jest coś, co daje mi satysfakcję, radość, no i też ten przychód. No i udało mi się uzyskać ten przychód przy tych zarobkach. Oczywiście tą stawkę później już sta- standardowo podnosiłam do, do góry z każdym nowym klientem i też z tymi klientami niektórymi, którzy już ze mną byli. Także dobiłam do tych pięciu tysięcy tak naprawdę w październik, listopad, grudzień, no bo tego września już nie liczę, więc w trzy miesiące. I to było też siedem lat temu, więc to pięć tysięcy miało troszkę inne znaczenie niż ma teraz. To naprawdę było dla mnie kupę, kupę kasy i to mi pokazało, że chcę się rozwijać w tym zawodzie, że chcę w nim być i że chcę tutaj się dalej edukować. W tamtym czasie nigdy bym nie pomyślała, że dzisiaj, siedem lat później, będę miała swój zespół wirtualnych asystentek i będę obsługiwała ponad trzydziestu klientów miesięcznie razem z tym zespołem, że będę projekt menedżerką w dużym zespole ponad dwudziestu osób, będę tam zarządzała kampaniami sprzedażowymi i miała bardzo dużą sprawczość i też kontakt z takim dużym zespołem, z fajnymi ludźmi, którzy mają jeden fajny cel, że będę edukowała wirtualne asystentki, że będę je wspierała w tej drodze, dzieliła się moją wiedzą, dzieliła się moim doświadczeniem. Także Jeśli teraz jesteś w takim momencie, że zastanawiasz się nad zmianą zawodu, że nie wiesz może do końca, czy to jest dla Ciebie, czy spróbować, czy nie spróbować, czy podjąć ten pierwszy krok, to chciałabym Ci powiedzieć, że naprawdę warto, że czasami od tego pierwszego kroku dzieją się wielkie zmiany w życiu i że warto zaryzykować, warto podjąć tą odważną decyzję, żeby właśnie spróbować. Dodatkowo Ty nie musisz rzucać wszystkiego, nie musisz robić tak jak ja, że rzucasz etat, że przeprowadzasz się i zaczynasz wszystko totalnie od zera, po prostu rzucając całe swoje poprzednie życie. Możesz zrobić to stopniowo. Mam kursantki, które tak naprawdę będąc na etacie dorabiają sobie, zdobywają pierwszych klientów, a później, gdy czują się już bezpiecznie, odchodzą z tego etatu i przechodzą stuprocentowo na działania wirtualnej asystentki. Może jesteś na okresie macierzyńskim, na urlopie macierzyńskim, kiedy możesz pracować i zajmować się dzieckiem, więc to jest też świetny czas, żeby się wdrożyć w tą pracę i żeby tych klientów powoli, pomalutku sobie pozyskiwać. Także naprawdę jest dużo dróg, jest dużo tutaj możliwości, które daje ta praca i dużo sposobów, w jakich można ją rozpocząć. Jeśli jesteś zainteresowana tym zawodem, jeśli chciałabyś spróbować swoich sił, to przygotowałam dla Ciebie e-booka, gdzie znajdziesz dziesięć praktycznych porad na start. Jest to e-book całkowicie bezpłatny. W opisie znajdziesz informację, jak możesz go pobrać. No i zachęcam Cię, żeby się zapisać, żeby pobrać, żeby go przeczytać. Jeśli będziesz miała jakieś pytania, to wrócić do mnie, a ja oczywiście na nie odpowiem. Także dziękuję, że wysłuchałaś tą moją historię do końca. Jak widzisz, dużo się tutaj po drodze działo i naprawdę z etatu nauczycielki do spełnionej kobiety, która prowadzi swój własny biznes, tutaj bardzo, bardzo obfita droga prowadziła i dużo po drodze się działo. Oczywiście było dużo wzlotów, dużo też upadków, jak to w każdym biznesie, jak to w każdym też zawodzie, bo na co dzień w pracy też, też nas to spotyka. Jednak jeśli teraz z ręką na sercu miałabym powiedzieć, czy było warto, to naprawdę było warto i uważam, że wygrałam życie. Także też tego Ci życzę. Dziękuję i pięknego dnia. Do zobaczenia. Cześć.